Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Słuchajcie, przede wszystkim chcę Wam bardzo podziękować za odzew pod ostatnim odcinkiem. Po prostu bardzo, bardzo miło jest czytać tyle komentarzy, tyle pozytywnych komentarzy, także bardzo Wam dziękuję. A dziś, tak jak obiecywałam w poprzednim odcinku, będę porównywać dwa pyłki. I właśnie te dwa pyłki będę ze sobą porównywać. Słuchajcie, różnica w cenie między nimi jest znaczna, ponieważ tańszy kosztuje trzy złote z groszami, a droższy dwadzieścia cztery złote, czyli przebitka jest naprawdę duża, dlatego porównamy sobie właśnie właściwości tych obu pyłków i sprawdzimy, który warto zainwestować. Oba pyłki mają dawać ten sam efekt, efekt takiej perły, który bardzo często jest nazywany Hailey Bieber Nails lub Glazed Donut Nails, czyli glazurowany pączek. Dwa paznokcie mam już przygotowane, a tak właśnie prezentują się produkty, które będę za chwilę testować. Co ważne, będę nakładać każdy czystą pacynką i użyję oczywiście tego samego topu oraz utwardzę ten top dokładnie taką samą ilość sekund. Ja utwardzam top pod pyłki nie więcej niż trzydzieści sekund i staram się wcierać je w top jeszcze ciepły, czyli świeżo wyjęty z lampy. Wtedy mam wrażenie, pyłek najlepiej przykleja się do tej powierzchni i powstaje nam ten pożądany efekt tafli. Pierwszy test wykonam na produkcie zamówionym na Shein, który kupiłam już dobre kilka miesięcy temu i tak leżał w szufladzie i czekał na swoją kolej. Kosztował około trzy złote, jednak jak teraz zerknęłam na stronę, to delikatnie podrożał i kosztuje już piątkę. Także nadal o wiele mniej niż produkt z Indigo, ale jednak już nie są to tak groszowe sprawy jak wcześniej. Pacynkę zamaczam sobie w tym pyłku i wcieram bezpośrednio w paznokcia. Można to też robić palcem, można takim silikonowym aplikatorem do pyłków. Mi jest w ten sposób po prostu najwygodniej. Po chwili wcierania możemy zauważyć, że coś tam już zaczyna się mienić na paznokciu, ale mam wrażenie, że efekt jest bardzo subtelny, więc sobie jeszcze dokładam tego pyłku i wcieram pacynką, pamiętając o bokach i strefie przy skórkach. Kiedy efekt jest zadowalający, sięgam po pędzel o miękkim włosiu, którego używam tylko do tego celu właśnie, i delikatnymi ruchami pozbywam się nadmiaru produktu. Na koniec paznokieć zabezpieczam topem i mamy gotowy efekt, a więc możemy przejść do drugiego pyłku, jakim jest Indigo Glamour Silver Effect, dostępny na stronie w cenie dwudziestu czterech złotych. Uważam, że cena jak za malutki słoiczek pyłku jest dosyć wygórowana, więc mam duże oczekiwania wobec tego produktu. W słoiczku prezentuje się niemal identycznie jak poprzednik, ale najważniejsze, jak wypadnie na paznokciu. Pacynką przenoszę pyłek na płytkę i rozpoczynam wcieranie. To, co zauważyłam już na samym początku i to, co Wy też pewnie już widzicie, to ten błysk, którego nie było na poprzednim paznokciu. Tutaj zdecydowanie pyłek bardziej odbija światło i daje to ładniejszy, bardziej lustrzany efekt. Ponownie po rozprowadzeniu pyłku pozbywam się nadmiaru pędzelkiem, a później aplikuję top, by zabezpieczyć efekt.
W międzyczasie nakładając pyłek z Indigo, słoiczek przykleił mi się do rękawiczki, co spowodowało wysypanie połowy opakowania na biurko. I od tej pory mam w tym pyłku dosłownie wszystko. A mój Bristol po próbie sprzątnięcia tego widać chyba z księżyca.
Ale komu się nigdy nie rozsypał pyłek, niech pierwszy rzuci kamieniem.
A tak prezentują się paznokcie obok siebie. Po lewej stronie Indigo, a po prawej pyłek z Shein. I choć różnica na filmie jest widoczna, to uwierzcie, że w rzeczywistości była jeszcze większa. I żeby była jasność, nie uważam, że ten tańszy pyłek do niczego się nie nadaje, bo daje ładny, lecz bardzo subtelny efekt. I pewnie znajdą się osoby, którym taki efekt bardziej będzie odpowiadał. Wielką zaletą jest przede wszystkim niska cena produktu, bo nie oszukujmy się, rzeczy do paznokci tanie nie są i jakby na każdy efekt, pyłek czy brokat wydawać ponad dwadzieścia złotych, to byśmy zbankrutowały. Jednak jeśli zależy Wam na głębokim perłowym połysku i pięknej tafli, to z pewnością sięgnęłabym po produkt marki Indigo. Tutaj w zasadzie jedyną wadą jest wysoka cena, bo poza tym nie mam się do czego przyczepić. Oczywiście pyłków tego typu jest na rynku znacznie więcej, w różnej rozpiętości cenowej i na pewno każdy może znaleźć coś dla siebie. Jeśli posiadacie jakichś swoich ulubieńców wśród pyłków tego typu, to dajcie mi koniecznie znać, co to są za produkty. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli dotrwałeś aż tutaj, to jest mi bardzo miło i będę bardzo wdzięczna za każdy pozostawiony komentarz pod tym filmem, bo to pomoże mi w dalszym rozwoju tego kanału. A ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa pa!